Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj przyszedł w końcu czas na to, abym ogarnęła ten nieszczęsny parapet, który tutaj jest. Może nie jest aż tak źle, ale przez to, że już go odkładam <laughs> dosyć długo, no to stwierdziłam, że czas to zrobić i żeby mnie już tak nie denerwował, lekko mówiąc. Mamy tutaj storczyki, mamy hoję, więc zabieramy się do pracy. Nie wiem dokładnie, co będę tutaj robić, po prostu muszę ogarnąć ten parapet, jakoś go po prostu wystylizować lepiej, nie wiem. Zobaczymy, co się uda. Na pewno jedną hoję będę chciała przesadzić, bo już jest bardzo długo w takiej małej doniczce, a ona jest jednak duża. No a resztę zobaczymy sobie na żywo, co tam się dzieje w korzeniach. Aktualnie parapet wygląda tak. Oczywiście nie jest źle. Tutaj jeszcze wiszą jakieś lampki jesienne, więc też je już schowam, bo jak możecie zauważyć, za oknem pełna aura zimowa, więc zmiana tutaj też dekoracji w mieszkaniu zachodzi. No i zabieramy się za ten parapet. Tak jak wspomniałam, są hoje i storczyki, orchidee. Zobaczmy, co tam się dzieje. Czyżby udało mi się ustawić fajny kadr do nagrywania z fajnym oświetleniem już od <laughs> roślin. Zacznę chyba od storczyków i orchidei, dlatego że tutaj myślę, że nie będzie dużo pracy, oprócz chyba tego jednego gatunku, jednego, nie wiem, nawet odmiany. Kompletnie nie wiem, co to jest. Musiałabym chyba sobie przypomnieć na zdjęciach, co to jest za odmiana orchidei. W każdym razie w sumie mamy trzy i myślę, że od nich właśnie zaczniemy. Jeżeli uda mi się znaleźć gdzieś zdjęcie rośliny, która wyglądała lepiej niż to i jak na przykład kwitła, no to Wam wkleję i sobie zobaczycie, co to jest w ogóle za roślina. Natomiast ja w tej chwili nie jestem w stanie ocenić. Tutaj raczej nic bym nie zmieniała, jeśli chodzi o korzenie, bo nawet nie są one przerośnięte. Ja tą roślinę prawdopodobnie dosyć niedawno, stosunkowo niedawno wsadzałam tutaj do mieszanki kory i pumeksu i teraz nawet sobie tak przypomniałam, że ja nie mam aktualnie żadnej kory ani pumeksu takiego wolnego, bo wszystki pumeks, który miałam, dałam do mieszanki z lachuzą i służy mi to jako mieszanka po prostu do hydroponicznej uprawy. Więc nawet jakbym chciała przesadzać te storczyki, no to nawet nie mam do czego. Więc chcę po prostu zajrzeć sobie i ewentualnie, jeżeli będę potrzebować przesadzić ich, no to przesadzić je, no to zamówię ten pumeks i korę i będziemy działać. Tutaj mamy jakieś suche elementy, więc ja się ich pozbędę.
A resztę, no to nawet nie wiem, co miałabym tutaj zrobić. Są tutaj jakieś nowe przyrosty i nowe korzonki gdzieś tam wyrastające, więc nie sądzę, żeby tutaj się coś złego działo. Ma ten storczyk takie naloty brązowe. Myślę, że Wam zbliżę, to zobaczycie. Nie wiem, o co chodzi, nie przejmuję się tym. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to dajcie mi znać. Dobra, mamy tutaj przędziorka. Czy ja mam coś na przędziorka? Mam. Dobra, więc on pójdzie pod prysznic i będziemy sobie go, troszkę sobie go opryskamy na tego przędziorka. Tak mi to wygląda. Więc prawdopodobnie wszystkie inne storczyki, które były na tym samym parapecie, również mają przędziorka, więc pójdą pod taki profilaktyczny, chyba że znajdę rzeczywiście, no to jakby bez gadania. Natomiast jeżeli nie znajdę nic, to i tak pójdą pod profilaktyczny oprysk. Mam tylko nadzieję, że hoje nie mają żadnego szkodnika. W ogóle tak patrzę na nie, to chyba przyda im się taki porządny prysznic i po prostu umycie, bo są dosyć mocno skurzone, więc ja ten parapet muszę tak naprawdę porządnie ogarnąć. Mamy następnie storczyka, którego bardzo lubię. Wkleję Wam tutaj zdjęcie, jak on wygląda, gdy kwitnie. Jest przepiękny. Zbliżę Was do siebie. A co? Ja tego storczyka bardzo, bardzo lubię. Ma przepiękne kwiaty. Kwitł mi już kilka razy. No teraz ma taki przestój. Jest tutaj też mocno skurzony. Zaniedbany pewnie trochę też. Ja nie mówię, że nie. Oderwę tego liścia, bo jest brzydki bardzo. Zresztą tutaj w ogóle cała ta jedna część jest taka średnia. Tutaj widzę, że z tej drugiej dosyć fajnie coś wyrasta. To kamyk jakiś. Ale również idzie pod prysznic, trzeba go mocno, mocno opłukać i myślę, że zrobimy tutaj profilaktyczny oprysk na przędziorka. Sprawdźmy jeszcze korzenie. Korzenie są bardzo ładne. Ma też nowe przyrosty, więc myślę, że tutaj nic złego się nie dzieje na większą skalę, po prostu kurz. Wiadomo, sezon jest jaki jest. No i ewentualnie ten przędziorek, który gdzieś tam może osłabiać roślinę, więc ona również idzie do oprysku i to wszystko. Mam tutaj plakietkę w ogóle i tak się zastanawiam, bo przy niektórych roślinach te plakietki już są bardzo mocno wyblakłe i tutaj właśnie też jest tego przykład. Nie wiem, czy to jest kwestia słońca, czy to jest kwestia na przykład tego, że jak podlewam, to gdzieś ten tusz się zmywa, także ja sobie będę poprawiać te plakietki w międzyczasie, żebym, zanim jeszcze tutaj w ogóle coś jest widoczne, żebym wiedziała, co to jest. I to akurat to jest Paphiopedilum limmianum. I ostatni storczyk, ostatnia orchidea, chyba w najlepszym stanie, to jest taka orchidea. I tutaj też mam plakietkę i to jest Brassia caudata. I ona kwitnie przepięknie na takie bardzo pajęczaste kwiaty, ja bym to tak określiła, one naprawdę są cudowne. Kwitła mi w tym roku jakoś właśnie późną wiosną, wczesnym latem. Nawet ma tutaj jeszcze stary jakby pęd kwiatowy, którego sobie się pozbędziemy się go. Więc ja go ucinam tutaj jak najniżej. Piękne kwiaty, piękne, cudowne kwiaty. Polecam Wam serdecznie tą roślinę, bo ja myślałam w ogóle, że z nią będą większe problemy, bo tutaj mamy taki piękny kwiat, to ona w ogóle będzie bardzo egzotyczna i praktycznie ciężka do uprawy w warunkach domowych. Nic bardziej mylnego, naprawdę spoko. Jedynie no to co, no musicie dać światło, jak to orchidee mają w zwyczaju, chociaż niektórym rośnie też w takim ciemniejszym miejscu. Ja sobie tutaj poobrywam jakieś takie suche, suche elementy i ta roślina też pójdzie pod prysznic. Myślę, że profilaktycznie na przędziorka zrobimy sobie oprysk po przepłukaniu tej rośliny, bo jest naprawdę mocno, mocno skurzona. Ale nic tutaj się złego nie dzieje. Korzenie ma bardzo ładne. Chyba tak naprawdę najładniejszy z tych wszystkich storczyków, które tutaj Wam pokazuję. Pięknie przyrasta sobie w korzeniach. Nie pamiętam, kiedy ją przesadzałam, ale to też nie było jakoś super. Nie wiem, przyznam szczerze, nie wiem, kiedy to było, ale widzę, że tutaj też jest kora z pumeksem, więc to musiało być... Chociaż może wszystkie przesadzałam w tym samym czasie? Nie jestem pewna. Bardzo ładny kwiat. Idziemy dalej. Mamy trzy hoje i na tych hojach tak naprawdę się chyba najwięcej będę skupiać dzisiaj, bo one wymagają najwięcej pracy, chociaż myślałam, że storczyki też, ale pozytywne zaskoczenia. Mam jedną hoję, którą przesadzałam dosyć niedawno. Jest to hoja... Widzicie, ona też już ma tak wyblakłą tą plakietkę, że nie wiem. Hoya Jacea to na pewno. Nie podoba mi się ona w ogóle, jeśli chodzi o jej aranżację. Wsadziłam ją do... Nie, czy ja z nią coś robiłam? Nie, ja z nią nic nie robiłam. Jedyne co to dałam jej tą podporę. Jednak ta podpora mi się nie podoba. Z tego też względu chciałabym wymienić sobie tą podporę. I teraz się zastanawiam tak, bo tutaj te hoje, które mam dwie pozostałe, one mają dwie takie same podpory, takie kuliste, okrągłe i to by mogło fajnie wyglądać. Myślę, że na pewno lepiej. Mam jeszcze taką jedną, taką kulistą, okrągłą totalnie, ale totalnie mi do tego nie pasuje. I mam jeszcze taką białą, też okrągłą i ona mi już bardziej pasuje. Natomiast chciałabym sobie przymierzyć jednak jeszcze tą przeźroczystą z tych, jedną z tych dwóch hoi. Więc na razie to zostawiam. Oprócz tego hoja jakby nie jest, nie potrzebuje niczego. Zobaczę sobie, możliwe, że pójdzie pod prysznic, żeby ją po prostu opłukać z kurzu. Ale tak to tak naprawdę była właśnie w ostatnim czasie ogarniana, więc nie potrzebuję nic więcej. A ja się zastanowię nad tą podporą dla niej. Zobaczymy, co w końcu wybiorę. Hoya Sigillatis. Czekajcie, zaraz Wam powiem, co to jest za hoja, bo tutaj gdzieś plakietka jest. Ha, patrzcie, a nie, to z tej strony. Dobra, Sigillatis, dobrze mówię. Myślałam, że już totalnie nic nie widać, a jednak z tyłu było napisane. Jest napisane. Wyciągam ją z osłonki i ona tak naprawdę chyba odkąd ją mam, jest w tym podłożu, w którym jest i jest w tej doniczce, w której jest. Więc jest bardzo długo, bo ja już ją naprawdę mam jakiś czas. Poprawię sobie tylko ten napis. Mam rozwinięty ten system korzeniowy, ale nie jest on jakiś bardzo duży, on jest też dosyć drobny. Żadne korzenie tutaj nie wystają spod spodu, więc się zastanawiam w ogóle, co z nią zrobić. Chciałabym ją też trochę okiełznać, bo jest na tej podporze, ale jak widzicie, ona jest taka no średnio ogarnięta, nie? Pomijając już fakt, że jest skurzona i jest niepodlana, bo nie podlewałam tych roślin teraz, ostatnim razem, bo wiedziałam, że będę je ogarniać, to sobie pozwoliłam na to, żeby jednak nie podlewać ich. Ja bym chciała ją ściągnąć z tej podpory, bo ta podpora generalnie już jest nawet za mała na nią. I zobaczyć w ogóle ją w takiej pełnej okazałości, jak ta roślina się prezentuje, jak ona wygląda i w ogóle gdzie tu jest początek, gdzie tu jest koniec.
Wyciągnęłam podporę. Udało się. I zobaczcie, że ta podpora naprawdę nie jest wielka, patrząc na rozmiary rośliny, więc tutaj się na pewno przyda jej wymiana. A myślę, że do tej tutaj silver coś tam byłaby lepsza? Jak myślicie? Myślę, że tak, no bo jakby mamy jeszcze opcję tej, ale zastanawiam się, czy tej nie dać tutaj, bo może być spoko, bo tutaj jest fajne to, że ona ma jeszcze dwie takie dodatkowe obręcze, bo w przypadku tej czarnej, którą Wam pokazywałam, to ona ma jeden okrąg, a ta hoja jest dosyć taka gęsta i ma dużo tych łodyg, więc tak by było chyba najlepiej. W ogóle ta hoja kiedyś, ona jest bardzo łatwa w uprawie, muszę przyznać, natomiast też jest fajnym przyciągaczem. Ja dzisiaj w ogóle nie mam słów w moim słowniku. Przyciąga mocno wełnowce, więc trzeba na to uważać, trzeba ją sprawdzać, bo jak ma atak wełnowców, to nie będzie rosnąć. Zatrzymuje wzrost, no i tak naprawdę tracimy czas trochę, ale jak nie ma wełnowców, to tak naprawdę jest bezproblemowa, jest bardzo ładna, przepięknie się wybarwia na słońcu, więc polecam ją trzymać właśnie na parapetach. Ma niewielkie liście, no i jest taka kolorowa właśnie z tego względu, że niektóre liście, te starsze, one już się mniej wybarwiają, te nowe są w ogóle takie bordowe, a jeszcze jak się wybarwią na słońcu, no to w ogóle jest ładna hoja. Nie wiem, co ja mam z nią zrobić. Zobaczcie, co tu się dzieje. Myślę, że chciałabym rozplątać ją przede wszystkim, bo w przeciwnym razie jakby nie ma co w ogóle tutaj marzyć o tym, żeby ona wyglądała ładnie na tej podporze, jeśli ja będę miała ją tak poplątaną. I też sobie posprawdzam łodygi, bo na przykład tutaj mam bardzo duży taki przerwę po prostu w liściach i chyba sobie to utnę. Dlaczego by nie? Więc po prostu sobie ją muszę przejrzeć, odplątać i przejrzeć. Dobra, może od tej strony będzie łatwiej.
Trochę. Jedna szkoda. Pierwsza szkoda. No dobra, nie było aż tak źle. Teraz sobie posprawdzam tutaj te łodygi, jak one wyglądają i czy jest szansa na cokolwiek. Tutaj na przykład, okej, to jest nowe, więc tutaj raczej coś powinno się pojawić. Mam tutaj też kolejne dwie. Tu jest chyba ta, którą Wam pokazywałam. Nie podoba mi się ona, więc ja ją sobie tutaj ucinam. I to po prostu pójdzie w kosz, bo nawet nie chce mi się jej w żaden sposób tam ukorzeniać, ani nic bawić w takie rzeczy. A więc to. Tutaj mamy coś takiego. To jest bardzo tutaj nowe, więc to zostaje. Myślę, że najlepszą podporą będzie ta podpora dla niej. Chociaż jeszcze się zastanawiam nad tą czarną, szczerze przyznam, bo ta czarna też może być fajna pod tym względem, że ona będzie mało widoczna na tej hoi, więc tak naprawdę będzie widoczny tylko taki okrąg. Tak, myślę, że to będzie lepszy pomysł jednak. Jednak będzie lepszy pomysł z tą okrągłą podporą. Ja jej tutaj później dosypię troszkę świeżej ziemi, natomiast przesadzać jej nie będę. Zobaczymy. Może samo opłukanie z kurzu, oprysk na... Na co ja ją będę pryskać? Czekajcie, bo to tak pójdzie lepiej chyba. Będę ją pryskać na co? Na wełnowca, bo jednak troszkę tutaj gdzieś, gdzieniegdzie te resztki po wełnowcu są. Dobra, to nawet w miarę się mocno tutaj trzyma. Teraz ja sobie muszę wziąć spinki. Mam takie słodkie spineczki. Kupuję zawsze w Rossmannie takie, no w zależności od potrzeb, ale na przykład tutaj mam takie słodziutkie, malutkie, chyba najmniejsze jakie były. I do czego one były mi potrzebne? Aha, do takich małych hoi, które już gdzieś tam prowadzę po tych okręgach. Ale myślę, że tutaj też mogą się przydać. Zobaczymy, jak będzie wyglądać kwestia właśnie w miarę upływu czasu, jak ta hoja będzie rosnąć, będzie coraz większa, to na pewno będę chciała sobie te jej nowe gdzieś tam łodygi kontrolować i jak wyjdzie coś nowego, to od razu przypiąć, żeby ona sobie fajnie się już sama prowadziła, żeby się dobrze prowadziła. Więc zobaczymy, jak to będzie, ale no, nie chciałabym dopuścić jej ponownie do takiego stanu, w jakim teraz była, bo ona była naprawdę w takim nie wiadomo czym. Więc ja sobie tutaj po kolei pospinam te łodygi. Na pewno też będzie trzeba dać jej czasu trochę, zanim się znowu przystosuje do nowej formy. Okej, i chyba to jest ostatni już pęd, jaki mam. Pozwolę sobie tą hoję trochę dać w moją stronę, żeby mi to tutaj lepiej jakoś szło. O, i to będzie na tą stronę ewidentnie. Okej, wszystkie pędy jakoś pospinałam. Teraz sobie przepatrzę tutaj, bo gdzieniegdzie mam takie małe spinki, a przydałyby się większe, więc sobie powymieniam. Dobrze, super. Podoba mi się ten efekt bardzo. I teraz ostatnia hoja do ogarnięcia, czyli Hoya Carnosa Tricolor. Bardzo prosta, bardzo zapomniana przeze mnie. W sensie naprawdę, naprawdę uwierzcie mi, że to jest roślina, która sobie rośnie i ja na nią czasami spojrzę, sprawdzę, czy nie ma wełnowców, a przede wszystkim no tylko i wyłącznie podlewam i tyle. A widzę, że wypuściła tutaj naprawdę bardzo fajne, ładne dwa listki takie z różowym środkiem. I tutaj w tym przypadku na pewno będę chciała ją przesadzić do większej doniczki, no bo sami widzicie, jak ona jest duża, a doniczkę ma, nie wiem, to jest chyba jakaś ósemka, więc doniczka jest stosunkowo mała, ale ogarniemy. No i przy okazji też dam jej inną podporę. Tak się zastanawiam właśnie, którą i jaką, bo miała tą samą, co miała Sigillatis. Myślę, że tutaj... Aha, ta klasyczna czarna poszła, więc mam do wyboru albo tą białą, którą pokazywałam wcześniej. Na pewno chyba nie chcę z powrotem, żeby szła na to, bo jednak to jest trochę już za małe. Ale mam też jeszcze podporę z tej tutaj silver. To jest po prostu taka obręcz bardzo popularna przy hojach i chyba na niej się skupię. W sensie będzie najlepiej do niej pasować, ale zanim podpora, to przesadzenie. I tutaj mieliśmy tą doniczkę, właśnie taką ósemkę, bardzo, bardzo małą. Korzenie tutaj już wychodzą spod spodu, też szybko ta hoja, ona jest mega sucha, matko i córka. Ona szybko też właśnie przesycha, przez to, że ma mało tego podłoża, więc na pewno będzie wdzięczna, jak jej damy coś większego. I tutaj, żeby dać jej coś większego, no to będzie coś takiego, to jest 11 chyba, czy 12, 12. Myślę, że będzie naprawdę w porządku.
Okej, gotowe. Na nią na pewno będę potrzebować jakiejś osłonki i zastanawiam się po prostu jakiej. A, jeszcze wiem, którą hoję będziemy przesadzać dzisiaj. Jak oglądaliście Plant Tour, to pewnie wiecie, którą. Tak, muszę ją przesadzić na bank. Więc będę potrzebować w sumie dwóch osłonek. Więc możliwe, że się wybiorę do jakiegoś sklepu albo coś zobaczę online. Biorę sobie, chociaż mam w sumie drugą, ale nie chcę jej odpakowywać. Wezmę sobie tą podporę od tej Silver. No i co? Tak samo jak w przypadku Sigillatis, oplączę sobie ją tutaj i będzie gotowa. Pierwsze to muszę ją rozplątać chyba, a potem będę ją plątać z powrotem. W przypadku tej hoi to mamy chyba takie dwa główne pędy, później one gdzieś tam się rozrastają, ale no opierają się na dwóch głównych pędach. Ona jest taka ciężka, ja nie wiem, czy ona wytrzyma na tej podporze. Szczerze mówiąc, naprawdę. <laughs> Powiem Wam, że chyba nie jestem fanką tych podpór po prostu. Może jakby prowadzić hoję od początku na tych podporach, to byłoby inaczej, a tutaj jednak mam do czynienia z taką dosyć ciężką hoją, która nie jest przystosowana pod taki kształt i obawiam się, że to dla tej hoi nie będzie stabilne. Więc rezygnuję z tego i wracamy do białego koła. Niestety. No, niestety. Nie chciałam go używać, ale nie mam wyjścia. Więc mam nadzieję, że jakoś to się tutaj fajnie wtopi. Ta podpora myślę, że jest na pewno stabilniejsza niż ta wcześniej, więc o tyle dobrze. I słuchajcie, te spinki nie ogarniają. Spróbuję je podmienić tutaj do tej hoi. No, ładnie to wygląda i na pewno jest bardziej stabilna, więc też dobrze, to też jest plus. Tak jak wspomniałam, osłonki na nią nie mam, więc na tą chwilę pójdzie sobie na jakąś podstawkę po prostu, chyba że znajdę coś gdzieś w mieszkaniu, to sobie dam. I ostatnia hoja, którą chciałabym dzisiaj, nie, nie ostatnia, tak jak Wam wspomniałam, jest jeszcze jedna, ale tą muszę odłożyć na chwilę. Wróćmy do tej Silver. Ona, moi drodzy, wypuściła tak dużego wąsa, nie wiem, będzie miał chyba z 1,5 metra, że ja nie wiem, co ja mam tu zrobić. Nie wiem. Czy ja mam?
Się zastanawiam. Aha, chciałam tą podporę, tak? Dobra. Dobra. To ogarnijmy sobie to tutaj jakoś. Ona też nie potrzebuje takiej podpory. Chodzi bardziej o to, żeby gdzieś tam była w miarę okiełznana. Natomiast takiej podpory prawdziwej, no to nie potrzebuję. No i mam właśnie problem z tym wąsem jej. Co ja mam z tym zrobić? Czy ja mam go jakoś opleść bardzo tak jakoś blisko tej podpory, czy co mam zrobić? Bo naprawdę denerwuje mnie. Tym bardziej, że ona nie puszcza w ogóle liścia żadnego. Więc sobie zawiniemy sobie ją tutaj tak trochę. Ja bym tutaj to dała, tylko czy ja mam jeszcze jakieś większe spinki? Coś tu jeszcze jest. Dobra. Mogę nawet z tą chwycić. O, dobra. I to mi się przechyla. Będzie mi to denerwować bardzo. Dobra. I tu idziesz. Czy to jest równo? Średnio mi się wydaje, żeby to było równo. Ale dobra, nie będę tego dotykać przecież co chwilę, więc jak już raz ułożę, tak powinno być. Mam nadzieję, że nie będzie mi to bardzo mocno razić w oczy. Więc ona ogarnięta, jest przepiękna, naprawdę bardzo Wam ją polecam. I zajmiemy się jeszcze jedną hoją dzisiaj, o tej, o której wspomniałam wcześniej. Hoya kompakta, moi drodzy. Przepiękna, cudowna hoja. Bardzo ładna, bardzo ją lubię. Nie stwarza większych problemów, no chyba że przyciągnie wełnowce, no to wtedy rzeczywiście przez to, że ona jest taka bardzo pozakręcana, pozwijana, to ciężko czasami dostrzec te wełnowce, a co dopiero usunąć. No ale generalnie jak tam w miarę na bieżąco robimy przegląd, to wszystko jest w porządku. Ona mi ostatnio zahamowała trochę wzrost. Wydaje mi się, że to przez to, że po prostu już tu w tym podłożu jest bardzo długo i potrzebuje jakiegoś odświeżenia. I tak samo jak w przypadku tej tricolor, wezmę sobie dwunastkę, doniczkę i przesadzimy ją. Ona w korzeniach, korzenie też ma bardzo takie delikatne, nie jest jakoś mocno przerośnięta, bo to nie o to chodzi, tylko też bardzo szybko wysycha, przez to, że ma tego podłoża mało. Na pewno przesadzenie jej dobrze zrobi.
Przesadzona. Mam nadzieję, że się odwdzięczy nowymi przyrostami i ona tak samo jak wszystkie inne rośliny tutaj idą pod prysznic. Pierwsze dostaną taki porządne przepłukanie, a następnie będę je pryskać na przędziorki, pójdą na pewno storczyki, a tutaj w tym przypadku myślę, że samo takie przepłukanie albo spryskanie jeszcze taką mieszanką mydła potasowego z olejkiem nim będzie w porządku. Bardzo się cieszę, że ogarnęłam już ten parapet. Pokażę Wam zaraz na przebitce, jak to ostatecznie wyszło, ale pewnie nagram to już jutro, dlatego że w tej chwili robi się już ciemno. Chociaż krajobraz jest bajkowy, bo jest biało, pięknie nasypało śniegu. No ale już robi się godzina taka, gdzie jest ciemno i średnio byłoby coś widać, także ja Wam to dogram jutro. A tymczasem żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.